W związku z polską premierą gry The Hunter Call of the Wild, dystrybucja gier CDP.pl oraz wirtualne polowanie i wędkarstwo mają do rozdania gadżety związane właśnie z tym tytułem. Konkurs polega na tym, że należy przynajmniej w trzech zdaniach opisać, jaki rezerwat chcielibyście zobaczyć w grze, no i powiedzieć, dlaczego właśnie taki jest wasz wybór. Musicie to zrobić w poście na Facebooku, do którego link znajdziecie niżej w opisie. Konkurs trwa do 26 marca, czyli do końca niedzieli. Liczę na waszą kreatywność, a tymczasem zapraszam do oglądania. Ej, yo, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony rxmaster, a to kolejny odcinek drugiego sezonu serii Polowanie na gameplayu na wszystkie zwierzęta The Hunter w kolejności alfabetycznej. Dzisiaj zajmiemy się kaczkami, które jest kolejne w naszym alfabetycznym ciągu. I jak widzicie, znajdujemy się na mapie Rougarou Bayou, jeden rezerwat, na którym występują kaczki. I cóż, zabieram ze sobą półautomat, z którego głównie będę strzelał, no i dwie bronie poboczne ewentualne. Powiem tak, jeśli chodzi o bałwanki, nie mam ich dużo, jeśli chodzi o te nowe. Mam to największy zapas, jeśli chodzi o stare, jeśli można tak powiedzieć. No i w końcu możemy sobie pójść z Juno, która właściwie była niewykorzystywana od czasu X, gdyż skupiliśmy się i graliśmy wyłącznie na zwierzynę grubej. No i oczywiście wcześniej gęsi jeszcze były, ale to było tak dawno, że nawet nie pamiętam. I cóż, jesteśmy kawałek od miejsca, w którym zaczniemy. Pójdziemy sobie oczywiście na miejscówkę, która znajduje się tam i będziemy się bawić. Nagrywam Shadowplayem, ponieważ Fraps jednak trochę obciąża wydajność kompa i generalnie postanowiłem, że nagram ten odcinek Shadowplayem. Zobaczymy, jak to będzie słychać. Generalnie zauważyłem, że trochę cicho grę słychać, ale nie wiem, spróbowałem też mikrofon trochę dalej postawić. Zobaczymy, czy to się mniej więcej zgra. I zobaczymy, jak to będzie z tymi kaczkami. Podpierdzielimy sobie trochę serię Pietrasize, czyli pogadamy o wszystkim i o niczym. W moim przypadku, bo nie mam jakichś konkretnych pytań. Znaczy mam parę konkretnych, natomiast będziemy gadać, mówię, o rzeczach bieżących i o rzeczach ważnych. A przy okazji parę pytań odnośnie samej twórczości YouTube'a i wszystkiego, co jest z tym związane. I cóż, parę kaczek fajnie byłoby też upolować. Też się rozglądam, czy nic tu więcej nie ma. No bo też warto wziąć pod uwagę, że jesteśmy na tej mapie pierwszy raz.
I prawdopodobnie ostatni, gdyż występują tu jeszcze... Co tu jeszcze występuje? Występuje tu niedźwiedź baribal, który już był. Występuje dzika świnia, która już była. No i występuje jeleń białoogoniasty, czyli wirginijski, który też był, więc jest to ostatni raz, kiedy tutaj jesteśmy na tej mapie, więc nacieszmy się nią. Mapa fajna, ale mało wykorzystywana, jeśli chodzi o grubą zwierzynę. Wiadomo, ptactwo. I cóż, bałwanki, jak widzicie, praktycznie dookoła. Nic tu nie zmieniałem, cały czas jestem w jednym miejscu. Zacząłem o 9:00, minęła już chwila. No i żeby tu nie zagadywać bardzo, postaram się poczekać na pierwszy klucz, zobaczymy, co się podzieje. Przy okazji coś tam pogadamy. Czekam. O proszę, coś tu schodzi. Kurde, tak dawno na ptactwie nie byłem. No i źle używam... No chyba tylko dwie lecą, więc... Lecę jeszcze razem, więc... Poczekamy jeszcze chwilę. Dobra, można strzelać, myślę, spokojnie. No i dobra, mamy pierwsze dwie sztuki, są to zwykłe kaczki. Tamte nadal lecą. Ciekawe, czy nadal jest opcja tego, że pomimo, że się strzelało, to można nadal je wabić, bo jest możliwość, że się wrócą. Niejednokrotnie udało mi się to wykonać i potwierdzam, działa. Potrafię się wrócić w porównaniu do gęsi z bardzo daleka, już jak mnie nawet nie słychać. I te kaczki generalnie uświadamiają mi, że muszę sobie umyć monitor, bo trochę mi się zlewają. A tu lecą kolejne. Więc spróbujemy wabić kolejne. Generalnie jeśli chodzi o wabienie, mam jedną metodę. Kiedyś chyba tak miałem. Nie wiem, czy to nadal. Jeżeli słyszę przeważającą ilość kaczek po głosie, które się odzywają. O, schodzą tylko 3. Dobra, poczekajmy znowu. Że głównie odzywają się te stare, używam starego wabika. Jeżeli te nowe, taki dźwięk piskliwy bardziej, używam nowego. Bo nie pamiętam totalnie, czy to ma jakieś znaczenie większe. Dobra, przeładuję też, bo zapomniałem to zrobić. Dobra, no i chyba będziemy strzelać. O, słaby strzał. No dostała, ale na pewno nie na tyle, żeby paść. Tamte nadal lecą. Cóż, mówiąc o swojej twórczości, generalnie warto przytoczyć pewną osobę, którą jest Pietrasize. Często pytaliście się <clears throat> w wiadomości prywatnych, jak Pietrasize poznałem. Nie wiem, nie pamiętam osobiście, czy on sam o tym opowiadał. W każdym razie wyglądało to tak, że napisałem do niego ja. Napisałem do niego ja na YouTubie w momencie, kiedy znalazłem jego film dla idiotów, jak to nazwał ten film, pokazujący, w jaki sposób, nie wiem, kupić członkostwo, czy coś w tym stylu. Totalnie prozaiczna rzecz, głupia, jak kupić członkostwo. Stworzył taki poradnik, strasznie szybko rzucił mi się w oczy. No i pomyślałem, że jako osoba, która nagrywa Huntera, co śmieszne, mając na koncie może 3 filmy, napisałem do niego w wiadomości prywatnej, czy jest możliwość, czy ma ochotę nagrać, zresztą screena wam pokażę. No i wyraził aprobatę, że chce nagrać coś. No i potem było coś takiego, że była przerwa, jakaś tam z półtora tygodnia, bo on pisał, że tam się umówimy. No i potem znowu napisałem, znowu się dogadaliśmy i nagraliśmy ten materiał, w którym byliśmy na Val des Bois. Wtedy zagraliśmy sobie na Val des Bois. Jak się nie mylę, mogę się mylić, nie pamiętam, raczej pierwszy materiał był na Valdes. I było całkiem sympatycznie. I potem w ten sam pierwszy dzień po nagraniu siedzieliśmy na Skype'ie, bo używaliśmy wtedy Skype'a, bo generalnie Pietra był bardzo pesymistyczny, jeśli chodzi o TS-a, nie chciał się przekonać, dopiero potem, jak już się trochę przywiązał do niego, to stwierdził, że jednak jest lepszy. Czy no, lepszy, no lepiej jest generalnie z korzystaniem. No i tak to wyglądało. Lecą jakieś kaczuchy i nawet jakieś schodzą. I biorąc pod uwagę ich liczbę, to aż połowa. No prawie, bo leci 7. Dobra. A niepotrzebnie chyba już użyłem. Ale już się zwabimy. Dobra, powinny skręcać. Nie wiem, czy ten wabik na nie działa od razu, czy jak to jest. Ale widzę, że tak nie do końca, bo... O, słaby strzał. Może tą? Jakaś czarna? Nie wiem, czy chcę je strzelać. Nie, nie będę strzelać. O, tutaj lecą kolejne. To chyba też muszę użyć tego wabika. Tylko tak patrząc na nie, to wydaje mi się, że... Nie, chyba się nie spłoszyły wcześniej. Więc zaryzykujemy, jeszcze powabimy i wykorzystamy naszego psa, który w zasadzie będzie miał co robić. Tylko musimy strzelać trochę więcej, ale i tak biorąc pod uwagę, że zeszły 3, no to strzeliliśmy 2, nie najgorzej. Biorąc pod uwagę też to, że dawno, już dawno nie byłem na ptactwie drobnym, wodnym. Ale chyba się nie wrócę. Czy nawet jakby się teraz wróciły, to przyznam szczerze, nawet bym tego nie widział. Cóż, aport. Zapomniałem, <laughs> gdzie jest ta opcja. Używa się ten... No, aby tego psa tropiącego, prawda, więc... No daleko nie musi nieść.
Zastanawia się to... <laughs> Widzę, że pies trochę się przywiesił. Chociaż słychać jak idzie? Niekoniecznie. O, teraz się odbugował. Dzięki, pies. Czy to jest jakiś unikat? Wow! Ale fajne osiągnięcie, nawet nie wiedziałem. 8000 mamy upolowanych zwierząt, moi drodzy. No, to chyba nie jest unikat. Raczej, chociaż... Może jest. Biorąc pod uwagę jej szyję i resztę ciała. To jakby tak było, to spoko. Ja sobie zrobię zdjęcie, potem się spytam kogoś. A ty, pies, leć po następną. I będziemy jeszcze sztuk. To fajnie, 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 fajnie. Ja od razu wbijam do środka. Tutaj już będziemy wabić tym. I będziemy próbować strzelać następne. Nie wiem, czy mam przeładowaną broń do końca, ale wydaje się, że mam. No tutaj może ich wejść trochę więcej. Możemy ustalić tak, że jeżeli będzie schodzić więcej niż 3, tak jak w tym przypadku, będziemy próbować strzelać z... No, z broni, z tego shotguna po prostu, ze strzelby. Biorąc pod uwagę, że tam mamy aż 6 pocisków. Dobra, bo tutaj będzie w miarę sensownie się nakryją. No to słaby strzał. To też bardzo słaby strzał. I to jeszcze gorszy strzał. I to najgorszy. No generalnie bieda. Często też pada pytanie, jaki jest twój stosunek do Pietrasize. Generalnie co o nim sądzę i tak dalej. To Pietrasize jest osobą... Ja generalnie nie lubię w sposób epitetowy opisywać ludzi. <laughs> Pietrasize to jest osoba, która jakbym, nie wiem, podpierdzielił z banku 2 miliony złotych i akurat przejeżdżał przez, nie wiem, gdzie on tam mieszka, wpadł do niego i powiedział, żeby mi przechował te 2 miliony, to bym powiedział, nie ma problemu. To jest właśnie Pietrasize. Pietrasize jest osobą, która tworzy ze mną, pomimo tego, że każdy sobie tam w jakimś zakresie działa, na tej samej płaszczyźnie, no bo jest nią The Hunter, chociaż początkowo tak nie było, bo Pietrasize zajmował się grami o tematyce dinozaury i takie rzeczy. I tak było na początku. The Hunter nagrywał typowo trollololo. To znaczy, grę nagrywał rzeczywiście, ale grę grać nie potrafił. Oczywiście nie obrażając, ale nie potrafił w nią grać. Zresztą sam to potwierdzi. Dopiero później Jak już zaczęliśmy razem grać, zaczął tę grę nagrywać i ta gra stała się jego tak jakby grą główną do nagrywania. I druga sprawa jest to, że po prostu w tą grę zaczął grać for fun, to znaczy poza nagrywaniem. Zaczął nabijać punkty skora, zaczął ogarniać tę grę, no i teraz naprawdę jego wiedza jest bardzo wysoka, jeśli chodzi o Huntera. I wie wiele rzeczy i ma sprzętu tyle, że praktycznie chyba cały był dostępny ekwipunek. Więc tak to wygląda. My tam działamy, jak mówiłem, na jednej płaszczyźnie, no i staramy sobie w jakiś sposób pomagać. Czy tam ja mu tam miniaturkę, czy ja potrzebuję coś do odcinka. Zawsze jest pomoc obustronna. No i to przede wszystkim działa na zasadzie takiej, że to jest dla was. Nie? No to jest, jakby nie patrzeć, dla was. O, szybko. O, i teraz tutaj. No, pyk. Pyk. A już nie sięgnę. Niestety. To już poleciała za wysoko. Czy tam lecą kolejne? A, tam lecą kolejne. O, nawet schodzą. Dobra, to może szybko przeładuję to. Trochę nam się tutaj podziało, ale to fajnie. Teraz jak tam przelecą nad głową. O, teraz możemy użyć. Teraz jak one nawrócą? No tak średnio niestety, za późno użyłem wabika. Ta podleci dosyć blisko. Ale tamte wylądują daleko. Więc to mi się średnio podoba. Tam lecą kolejne. To w tym czasie zawabię tamte. Więc tak wygląda, jeśli chodzi o Pietrasize'a. Nie wiem, że Pietra kiedyś w moją stronę coś tam się wypowiadał, bo ja też nie oglądam wszystkiego. Kiedyś oglądałem rzeczywiście każdy jego film. Teraz staram się to albo nadrabiać, ale też po prostu, wiecie, no, Huntera się gra ile się gra, nagrywa się też gry i do końca nie chce się cały czas, ma się przegrane te 1000 godzin, to tak wiecie, wie się dużo na ten temat, to nie do końca chce się jeszcze siedzieć i oglądać. <clears throat> To też zależy coś, co tam jest nagrywane i tak dalej. Ale tak to właśnie sytuacja wygląda. No a tutaj widzę, nic nie zejdzie. Raczej. I tak dzisiaj moje strzelanie jest po wylewie niestety, ale musicie mi to wybaczyć. Mówię, na kaczkach byłem x czasu temu i no średnio mi to wychodzi, jakby nie patrzeć. Bardzo średnio. Dobra, tu raczej nic nie będzie z tego. Tutaj strzelimy sobie jeszcze jedną kaczkę.
Która w zasadzie jest tutaj. A ja na wodzie strzelę, pierdzielę. O, nawet bardzo. O, taka cisza nagle. To jeszcze to złapiemy, więc nie jest najgorzej. Myślałem, że walnę tylko tą. Co najlepsze nie padła od razu na wodzie. Ale pies tutaj się wykaże. Proszę bardzo, do boju. Juno. I cóż, jakie są plany na przyszłość? Z mojej strony Hunter Classic to jest wiadomo. Oho, coś już w tej kaczce się dzieje. Jakieś turbulencji dostała. Co jest ty? Ale ją wypierdzieliło, obczajcie. Teraz powinno być taki wybuch, nie? Bomby atomowej. No i co teraz? <laughs> Zawaliście mi tą kaczkę przyniósł. Była wcześniej bliżej, teraz jest dalej. No, to jest właśnie... No to jest właśnie Hunter Classic. Też ma swoje bugi. Obraża się, no. Krytykuje się w sposób dosadny, rzeczywisty. Call of the Wild. No ale bugi są wszędzie, jak wszędzie. No też trzeba brać pod uwagę to, że gra kosztuje swoje, została wypuszczona, była beta, niewiele się zmieniło, ale o tym może nie gadajmy, bo nie ma to znaczenia. Zbierzmy sobie teraz to, co mam sobie zebrać. To w ogóle w głowę dostała, co ciekawe. Dobra, pies, dawaj, co tu jest. To dostała 3 razy. Zbiorę jeszcze to, to. No i będziemy mieć jakieś chyba 10 sztuk, czy już. No, nawet ponad, więc fajnie. Patrzę na skora. No ale to... O, jest tam krakwa jakaś, krzyżówka. Dobra. Czyli nie są same krzyżówki, to mnie bardzo cieszy. To jest akurat krzyżówka. Bo te kaczki są liczone oczywiście oddzielnie. Mam nadzieję, że ja kibicuję, ja na przykład Expansive Worlds bardzo szanuję jako studio. Pomimo tego, że czasami, że ich polityka, co jeszcze wcześniej była gorsza, no teraz jest dużo lepsza, bo są zwierzęta rotacyjne i w ogóle, no to nadal jest taka ukierunkowana trochę na zarabianie, jakby nie patrzeć. Moim zdaniem oczywiście. Nadal tak jest, ale troszeczkę na lepsze się zmieniło, to warto uwzględnić. Nie wiem, czy leży coś tu jeszcze. Potem się oddalę, to zobaczę, czy mi się świeci. Tam różne te rzeczy, co robią, działają w sposób, jaki działają. Wydaje mi się, że jest ok.
Że jeśli chodzi właśnie o samo Expansive jako studia, jako ludzie, którzy coś tworzą, myślę, że jest w porządku. Ja widzę, już użyłem prawie wszystkiego oprócz tego, co chciałem użyć. Dobra. Tyle, jeśli chodzi o ten temat. Czekamy na kolejny klucz. O proszę! Doczekałem się nareszcie. Nie uwierzycie, ale przynajmniej to jest 9. klucz, który przeleciał i myślałem, że będzie kolejna lipa. Ale oderwały się trzy waćpanny, które chcą paść w ogniu. Śrutu mojego półautomatu. A się ładnie ustawiły. Chodź. Ojej. Ojej. O to chodzi. Chwila, bo tam chyba kolejne gdzieś lecą. No lecą, ale nie liczyłem na to, że zejdę, ale warto spróbować. Jeżeli udało się z tymi, no to może coś nie lecą nad nami centralnie, więc jest taki kawałek, gdzie mogłyby pocisnąć do nas, ale niespecjalnie się na to zanosi. Ale spróbuję. Bardziej, że odzywają się krzyżówki. No już myślałem, że lecą. Dobra, walić to. Tu już gdzieś spadły dwie. W ogóle ja nie wiem, gdzie one spadły. Wezmę, żeby pies działał. Zresztą wyjdę z tego namiotu, znaczy czatowni. Aha, jedna jest tutaj. Raz będę je zbierał, żeby, wiecie, nie było problemu ze znalezieniem. Dobra, dzięki ziom. Możesz lecieć po nexta. Nie wiem, ile chcę ich upolować, szczerze mówiąc. Wiem, że się trochę rozgadałem. Generalnie polowanie z kaczkami opiera się, że tutaj, no, chcemy sobie trochę pogadać. Ze względu na to, że, no bo to tylko kaczki. Siedzimy w jednym miejscu, strzelamy cały czas to samo. I tak to wygląda. O, rożeniec, jak miło. Dobra, wracamy do czatowni. Jako że lecą, no to pozwolę sobie popróbować. Zawsze jest szansa. Kwestia tego, czy misiek się odezwał. Gdzieś tu blisko. Dobra, widzę je, lecą tutaj. Dopiero w tym momencie je zauważyłem. Kuźwa, jak to brzmi teraz. O, dobra, odrywały się. To od razu przeładuję. Chociaż podejrzewam, że będę strzelał raczej... O, to z tamtej słyszę. Dziwne rzeczy. Fajnie jakby się zlepiły, tak jak teraz. O, o, o.
Dobra, może jeszcze to złapię. Ajej, nie bardzo. No nie sięgłem. Znaczy niewiele brakowało, podejrzewam, no ale trudno. No, nagle przestało wyć. No to pies, działaj dalej. Ile chcę upolować? No przez 20 będzie spoko. No, biorąc pod uwagę to, że też nie wiem, ile już nagrywam. Ale odnośnie jeszcze nagrywania i samej twórczości. Jest coś takiego ciekawego, że jak już nagrywacie pewny czas, to wyrabiacie swój styl nagrywania. I zawiera się w tym sposób, w jakim montujecie filmy. To się na przestrzeni czasu fajnie zmienia. Oczywiście najlepsze, nie w każdym przypadku, ale w moim wydaje mi się, że miniaturki się dużo zmieniły. Zmienił się styl przejścia, jakość na pewno się zmieniła. Do tego doszedł mikrofon i to jest właśnie też fajne w nagrywaniu. I w bycie małym twórcą jest to tyle spoko, że znacie swoich widzów, znacie to przestrzeń, tym bardziej jak my, jako społeczność hunterowska, za którą się uważamy, w jaki sposób siebie kojarzymy. No ja jestem kojarzony o tyle, no, że nagrywam tego Huntera, ale dzięki mnie i Pietrasize'owi tworzy się ta społeczność wymiany, jeśli chodzi o tą przestrzeń YouTube'ową i ludzie się w pewien sposób kontaktują między sobą, to znaczy znają się. I ja też właśnie parę osób poznałem, z innymi miałem okazję poznać się bliżej, patrząc przez ten wymiar oczywiście internetowy, no bo w życiu się nie spotkałem, z Pietrasize'em też się nie spotkałem, ale wiem, że jak się spotkam, to się tak napierdzielimy, że ja się w życiu tak nie napierdzielę, jak się napierdzielę, kiedy się spotkam. Ale generalnie wiecie, o co chodzi, no. I ta hunterowska społeczność to o tyle fajna, że nie ma czegoś takiego jak w LoLu, że każdy się zżera, każdy tam... Oczywiście nie generalizuję, no bo nie o to chodzi, nie, że wszyscy w LoLu to są toksyki czy coś. No, broń Boże, nie chciałbym, żeby to tak zostało odebrane. Ale wydaje mi się, że społeczność hunterowska jest o tyle specyficzna na ten dobry sposób, że mi się to bardzo podoba. I ludzie w jakiś tam sposób sobie pomagają, doświadczeni, mniej doświadczonym. Jest oczywiście przełamanie wieku, są młodzi, pojawiają się młode osoby, które chcą pograć. Każdy młody był i wie, jak to wygląda. Używają różnych takich Ortograficznie nie ogarniają czasami, ale to nie sprawia, że zostają jakoś skreśleni. No, oczywiście tutaj też nie generalizuję, no bo na pewno wiadomo, są pewne przypadki osób, które od razu najeżdżają i z tym się spotkałem, ale z takimi ludźmi raczej, od takich ludzi staram się raczej odchodzić na bok i raczej nie mieć z nimi do czynienia i też ich jakoś nie interpretować nie utożsamiać właśnie z naszą społecznością. I tak by to wyglądało. Dobra. Schodzą trzy sztuki. I fajnie byłoby te trzy sztuki złapać. Tym bardziej, że dwie lecą koło siebie. A spróbujemy ścisnąć na raz. No nie, udało się. Ale mamy to i będziemy mieć tego. Dobra, od razu przejdę tak. I zabawię te, bo jest szansa, że może zejdę. Kurde, tam tyle czarnych, czy mi się wydaje. No próbujmy. Będą to raczej ostatnie sztuki. Będziemy mieć akurat 20, biorąc pod uwagę, że mam 17. No chyba, że jeszcze coś z tego wyjdzie, ale z każdą sekundą szanse chyba spadają. Aha, zaraz będzie padać. No to akurat i tak będziemy kończyć, więc... Dobra. Ile tam mamy? Dobrze, 17. Zakończymy sobie ten materiał. Przyznam szczerze, że no moje strzelanie nie było najlepsze. Ale jak mówię, no dawno na kaczkach nie byłem. To inaczej się tak trochę celuje mimo wszystko. Ale mam nadzieję, że się podobało. Na kaczki warto sobie czasem pójść. Wiadomo, ptactwo wodne to już jest trochę inna liga, no bo trzeba troszkę w to zainwestować, żeby móc sobie mieć szansę postrzelać, no bo to wszystko kosztuje mimo wszystko. Biorąc pod uwagę jeszcze to, że są te nowe kaczki w postaci tych rożeńców i tak dalej, więc one znowu mają te inne bałwanki, tu są te znowu inne wabiki i to wszystko się komplikuje na tyle, że warto się zastanowić, czy podjąć takie ryzyko. No, ryzyko. No jak ktoś chce pograć, to kupi i ma pieniądze, jak ktoś nie ma, no to zawsze można, wiecie, do kogoś wpaść, ktoś może udostępnić, ewentualnie na spółę coś kupić, jak macie kogoś zaufanego. Ale nie będę więcej o tym pierdzielił, bo czas się żegnać. Mam nadzieję, że się podobało i kolejnym zwierzakiem, z którym się skonfrontujemy, będzie kangur. Czyli widzimy się na Bash Rangers Run w kolejnym materiale z tej serii, a z mojej strony to wszystko. Żegnam się i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.
It's running. It's running.